Już jestem. Kochani, witam z całego serca. W kilku moich filmach mówiłem o przebudzeniu i co na tę chwilę te przebudzenie blokuje. Powrót energii żeńskiej. I raz jeszcze w tym temacie, ale teraz już do, dosadnie. To wciąż jest oczekiwanie na pierwszą kobietę, która się przebudzi, która <laughs> rozbłyśnie w sercu. To jest sprzeczne z logiką i z zachowaniem, bo wszelkie spotkania duchowości były przepełnione kobietami. Ale czy aby na pewno? Energia żeńska, gdzie ona jest? Ona jest niescalona w mężczyźnie. Ona jest niezjednoczona z energią męską mężczyzny. Energia męska mężczyzny została oddana do projekcji wirtualnej, w której mężczyzna stworzył, wyrzekł się kobiety, ona zniknęła i pojawił się demon, pojawiła się kobieta demoniczna. Ten byt, który zawładnął tym światem, któremu się oddaliśmy, w pewien sposób można byłoby nazwać kobietą, bo jednak on rodził, jednak on produkował, jednak on modyfikował nasze ciała genetycznie. Pora na scalenie. Ale energia żeńska, czyli kobieta, to jest córka, siostra, partnerka, ale również matka. Wielu z nas pracowało ze swoją córką, ze swoją siostrą, jako inną kobietą i pracowało ze swoją partnerką, żoną, ukochaną, aby tutaj się scalić. Jednak zadaj sobie pytanie, czy uwolniłeś matkę?
Raz jeszcze przytoczę te słowa. Porzuć wszystko. Czy matkę uwolniłeś? Tu nie chodzi o odrzucenie. Tu nie chodzi o odcięcie się. Słowo uwolnij jest głębokim ukochaniem. Jest wybaczeniem, które prawdziwie płynie tylko poprzez miłość, poprzez ukochanie. Nazywam to uwolnieniem. Wielu mężczyzn, mając <laughs> wiele lat, zachowuje się w sposób nienaturalny. Wciąż ma więzi z matką, przewyższając te więzi, stawiając tę matkę jako największą świętość, a więc stawia ją ponad swoją partnerkę. Nie mogą ułożyć sobie życia. Nie mają zharmonizowanej, pełnej energii żeńskiej. Jest ona szczątkowa. Jakkolwiek również matki hmm, stawiają wyżej córkę, wyżej dziecko niż partnera, a miłość jest jedna. Miłość nie różnicuje. Przypatrz się chociażby zwierzętom, jak one się zachowują, jak matka broni swoje dziecko, ale kiedy ono dorasta, ono idzie swoją własną drogą. Wszystkie dzieci są kochane. Nie ma różnicowania, nie ma wspierania, a naprawdę wykorzystywania siebie. W ten sposób błądziliśmy. I teraz ktoś mi powie, przecież matkę stawiałem ponad wszystko jako największą świętość. I to jest prawda. Ale to była prawda tego świata. To była prawda złudna. I jednak miałeś w sobie przekonania, że to ta matka ziem, ziemska, ludzka ciebie zrodziła. Przyjmowałeś prawdę, że te, ta matka śmiertelna urodziła ciebie, wychowała, dała ci wszystko. A więc w taki sposób stawałeś się takim samym śmiertelnikiem jak matka. Tak się składa, że jako dziecko nie przyjąłem mleczka matki.
Podążyłem dalej, pojawiłem się jako zupełnie inne dziecko pośród innych <laughs> dwunaścioro dzieci i jako ten znowuż wyjątek nie przyjąłem, nie otrzymałem mleka matki, a więc jej kodów, a więc jej śmiertelności. Dlatego mówię dalej, mówię głębiej, zwracam uwagę na głębię. Tu nie chodzi o jakiekolwiek zdyskredytowanie matki. Matka to największa świętość. Tak, masz to dostrzec, ale masz nie trzymać tego jako przekonania. To był świat iluzji, to był świat wirtualnej projekcji, ale ty, aby z tego wyjść, masz wszystko to uwolnić i nawet nie odrzucać tej iluzji. Ten świat iluzyjny dotąd był programem niezależnym, sterowanym z zewnątrz poprzez byty, którym się oddawaliśmy, pokąd właśnie oddawaliśmy swoją moc. A teraz przyjmuję tę projekcję. Przyjmuję tę projekcję, więc ja ją tworzę. Ale ta projekcja pochodziła z fałszywej matki. Wszystko tu było fałszywe. Moja matka też była projekcją, była doświadczeniem. Tak, ja to kocham jako największą świętość, ale dostrzegam też prawdę o moim upadku, o moim zrodzeniu siebie jako życia, jako nieśmiertelności poprzez matkę śmiertelniczkę. I tym samym widzę dalsze przełożenie, że jako partnerkę otrzymywałem, spotykałem kobietę śmiertelną. Łudziłem się, że to był przypadek, że poznałem ją na odpuście albo wielkim przypadkiem zagadnąłem w parku. To wszystko złudzenia. Tu wszystko było ustawione tak, aby wciąż to wszystko się powtarzało w diabelskich cyklach, w których byliśmy zamknięci i w których <clears throat> ciągle dokonywaliśmy podobnych wyborów, mając uprzedzenia, nie wiedząc czemu, że nie lubię grzybów, bo w innym wcieleniu się nimi zatrułem, bo boję się wody, bo w innym wcieleniu w tej wodzie się utopiłem.
Chodzi o to, że trzeba zmierzyć się z wszystkimi demonami, nie lękać się ich, ukochać je, bo naprawdę nie ma demonów. To niematerialne byty, to pamięć innego świata, ale one miały moc tylko wtedy, kiedy my ją im oddawaliśmy. Teraz tę moc przywracam. Przywracam moc i tym samym wszelkie przywiązania, wszelkie przekonania do matki ludzkiej. Kocham te doświadczenia, ale wiem, oczyszczam to i czuję, że zrodziła mnie miłość. Ona jest moją matką, to jest źródło i tym samym energie, które oddałem do tych projekcji, powracają. Nie ma diabłów, nie ma czarnego świata. To był świat, który my stworzyliśmy jako istota miłości, jako stwórcza moc i od której się oddzieliliśmy. Raz jeszcze wrócę tu do znaku Yin-Yang, gdzie Yin jako energia żeńska symbolizowała ciemność, Yang symbolizowało światło. Światło powróciło, światło się budzi, a kobieta wiruje i chciała i w tym wielkim cyklu przejawić się jako kolejny matriarchat. Nazywała siebie Wielką Mateńką i obiecała zgrozę każdemu mężczyźnie, który upadlał kobietę. A do tanga trzeba było dwojga. To było doświadczenie, w którym obydwoje nareszcie się spotykają, tak mężczyzna, jak i kobieta, i wzajemnie się adorują, się kochają, wybaczają sobie głęboko. I to jest powrót z rozdzielenia dosłownie w jedną istotę, wyrażającą się w dwojga ciałach. I to jest zupełnie inny świat niż świat, który widziałeś poprzez projektor cyborga, który zmontowały Anunnaki i parały się w tym przeróżne światy pojawiające się na Ziemi jako Eldorado, bo tak obniżyliśmy Wibracje matki, ziemi, źródła. Ono zostało zawładnięte. Nareszcie powracasz jako istota źródła. Poczuj głęboko te słowa. Jesteś tą istotą, która zmienia tę rzeczywistość, która przywraca ten świat miłości. W ten sposób pojmujesz, że naprawdę wszystko jest miłością. Wszystko było to miłością. Wszystkie te okrutne doświadczenia były miłością. Ale w takim odczuciu już nie potrzebujesz Putina, Putina, Hitlera, Kima, a nawet Tuska. Znika ten złowieszczy świat. Znikają gady w ludzkich skórach, które mieniły się tu politykami, władcami, a naprawdę dawały nam lekcje, o które my wciąż prosiliśmy, wielbiąc Kościół Śmierci, klękając na kolanach i wielbiąc Czarną Madonnę, śpiewając o Czarna Madonna, wielbiąc tym samym wizerunek Izydy i niosącej na rękach Horusa. Powiedziano że ci, że to matka Jezusa. W te bzdury uwierzyłeś i tak przyjąłeś lenno świata, który władał naszymi umysłami, który zamykał serce przekreśleniem, które wykonywałeś i jak jełop nosiłeś szubienicę jako narzędzie zbrodni na szyi, wieszałeś w swoim domu i dziwiłeś się, kochanie, dlaczego mamy cierpienie, dlaczego się rozstajemy, dlaczego jest rozwód, a zapominałeś, że jednak oddałeś swoją partnerkę w poświęceniu, że złożyłeś ją na ołtarzu ofiarnym dla bestii. Dziwisz się teraz, kim ona się stała. Dziwisz się temu, jak dziecko zostało opętane taką matką lub raptem nazywało ją potworem, bestią. Ta kobieta potrzebuje pomocy mężczyzny. Mężczyzna potrzebuje pomocy kobiety.
I to jest pojednanie bogów. To jest koniec tej rzeczywistości. Dlatego możesz również uczynić, dołożyć cegiełkę w wielkiej metamorfozie i ukochać swoją matkę. Nie zatrzymywać jej w przekonaniach swoich, że to największa świętość nad świętościami. Miłość w twoim sercu sama wie, jak to uczynić, a świadomość tego jest <laughs> pomocą, prawdziwą pomocą płynącą do kobiety i pomocą, która wraca do ciebie jako mężczyzny. Kocham cię.